31 sierpnia Powiatowy Urząd Pracy w Policach zorganizował trzecią, ostatnią giełdę pracy dla osób bezrobotnych zainteresowanych zatrudnieniem w Grupie Azoty Police. W sumie w spotkaniu wzięło udział blisko 100 osób zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy w Policach.
Około 30% osób wyraziło chęć zatrudnienia. Zostały wydane skierowania do pracy w celu bezpośredniego kontaktu już z kierownikami działów, które odbędą się na terenie zakładów chemicznych.
Osoby bezrobotne, które znajdą zatrudnienie w polickiej spółce, w pierwszej kolejności zostaną skierowane na szkolenia w celu podniesienia kwalifikacji potrzebnych do pracy na odpowiednim stanowisku.
Chcemy, aby nasi pracownicy sprawdzali się na wielu stanowiskach. Obecnie będziemy prowadzić szkolenia na operatorów wózków widłowych. Naszym zadaniem jest zorganizowanie i zaprezentowanie tej oferty.
Pracownicy zatrudnieni w Grupie Azoty Police mają zapewniony pakiet socjalny. Mogą liczyć na premie kwartalne, nagrody roczne, ubezpieczenie medyczne z pakietem stomatologicznym, wczasy pod gruszą czy program emerytalny, który w całości opłaca pracodawca.
Poszukujemy pracowników na Wydział Pakowni. Mamy dwie takie pakownie. Praca jest zmianowa w systemie dwuzmianowym 3 BOP, 5 BOP. Potrzebujemy również pracowników na inne wydziały. Jest to wydział na przykład bieli tytanowej, kwasu siarkowego, energetyki bądź nitro.
Informacje na temat zatrudnienia w największej w regionie zachodniopomorskim spółce giełdowej można znaleźć na podanej stronie internetowej www.zhpolice.grupaazoty.com lub dzwoniąc pod numer telefonu 519 501 267.